Dziś nie. Bo... Dobra, fanarty. Bo miałam takie giga straszne sny dziś w nocy. Nie wiem, czy to przez to, ale... Dobra, dostaliśmy, patrzcie, pana to czat. Pana to. Pana to, Blue Strauss. Na Discordzie nazywa się Beniz. Blue Strauss. Prześliczne to jest czat. Jestem totally in love. Ja jestem zachwycona tym. Tak giga, mega kozak, koks jestem tym zachwycona. I to letko mówiąc generalnie. Przepiękne to jest. I śliczne bardzo. I chciałabym być taka ładna. No. Czekajcie, bo się zapętliła piosenka.
Wpadka lajbujesz?
No, ja wajbuję, no. Przeglądam sobie fanarty. Nie gram już nic.
Super, szybkie pytanko PW.
Okej.
Arty. Mamy od Nelci wpadka księżniczka, przerobiona księżniczka. Bardzo ładny rysunek. To jest w ogóle chyba Bella, czy jak ona się nazywa? Nie wiem. Ale bardzo ładny. Dziękuję bardzo, Pepuś. Chciałam cię w tym zobaczyć totalnie, nie? I Andzia narysowała jeszcze dzisiaj trochę innym stylem, ale wydaje mi się, że nie wyszło najgorzej. Śliczne to jest. AliExpress. Boję się linków z AliExpress.
Nice. Jezu, ile to kosztuje. Ale nice. A bo to jest do jazdy konno w ogóle chyba, nie? Tak, bo tu z konikiem jest ktoś. Ten rysunek giga przepiękny, czat. Nelcia, Pepo Wish! Chciałem innym stylem narysować, coś nie pykło, jest przesłodkie, urocze, bardzo. Pepo Wish. Na czym skończyliśmy? To od Kai chyba było już ostatnio, ale wam pokażę jeszcze. Jakby nie było. Ołówkiem! Ja bardzo szanuję, Giga Cox szanuję fanarty ręcznie. Wiem, że trudno się rysuje też na tablecie, ale no, rysowanie ręcznie pokciąp. Prześliczne. No i reszta już była. Taki ogólny się wydawał. Czaję. Czaję.